Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Stowarzyszenia Włocławek Ponad Podziałami. Konferencja dzisiejsza jest w związku z prezentacją naszych kandydatów, których wystawimy do Rady Miasta Włocławek oraz zaprezentujemy naszego prezydenta, kandydata na prezydenta miasta Włocławek. W dzisiejszej konferencji biorą udział od lewej strony koleżanka Ewelina Brodzińska, przedstawicielka środowiska sportowego, jak i pracująca, jak i pracownik klubu sportowego w Włocławku, pani Anna Przekwas-Dankowska, członek zarządu Stowarzyszenia Morsów Włocławskich, jak i pracownik banku. Po prawej stronie jest kolega Sławomir Bieńkowski, samorządowiec, radny obecnej kadencji oraz kolega Maciej Gawrysiak, wiceprezes Stowarzyszenia Włocławek Ponad Podziałami, jak i przewodniczący Miejskiego Forum Związków Zawodowych we Włocławku. Chciałbym poinformować Państwa, iż nasz Komitet Wyborczy Stowarzyszenie Włocławek Ponad Podziałami w dniu jutrzejszym zarejestruje listy kandydatów na radnych. W późniejszym okresie zarejestrujemy kandydata na prezydenta. Kandydaci nasi wywodzą się z różnych środowisk lokalnych, także mamy reprezentację wszystkich środowisk we Włocławku. To możemy też powiedzieć śmiało, że są to reprezentanci mieszkańców Włocławka, którzy znają problemy tego miasta, chcą coś zrobić i w ten sposób chcemy pokazać, że my jako Stowarzyszenie Włocławek Ponad Podziałami idziemy do wyborów z myślą o zmianie w tym mieście, które no niestety na dzień dzisiejszy cały czas umiera. Bardzo pragnę w imieniu Komitetu Wyborczego Stowarzyszenia Włocławek Ponad Podziałami, jak i całego Stowarzyszenia Włocławek Ponad Podziałami przedstawić naszego kandydata na prezydenta, którym jest pan Maciej Gawrysiak. W związku z tym proszę o zabranie naszego głosu naszego kandydata i przedstawienie w krótki sposób programu wyborczego. Nie jesteśmy w stanie dzisiaj przedstawić całego Wam Państwu programu w związku z tym, iż program jest rozbudowany. Dzisiaj tylko będą takie sygnalizacja, co chcemy zrobić, które hasła, które są najbardziej istotne dla nas. Proszę Maćku, może byś przedstawił program, ja podejdę do...
Proszę Państwa, zanim przedstawię program Komitetu Wyborczego Włocławek Ponad Podziałami, to chcę Państwu przypomnieć jedną rzecz. Jak spotkaliśmy się kilka miesięcy temu i zakładaliśmy Włocławek Ponad Podziałami jako stowarzyszenie, to obiecałem Państwu, że udowodnimy, że on jest naprawdę ponad podziałami, że w tej nazwie będzie po prostu treść. I w tej chwili, jak Państwo dostaniecie listy, za jakiś czas listy z kandydatami na radnych Rady Miasta Włocławek, To są tam ludzie z różnych opcji, o różnych poglądach politycznych, często członkowie różnych partii politycznych, stowarzyszeń, organizacji społecznych. Rzeczywiście jest to w tej chwili komitet wyborczy ponad podziałami, jak i stowarzyszenia. Nie wszyscy członkowie stowarzyszenia oczywiście biorą udział w wyborach samorządowych. I chcę powiedzieć, że to jest istotne z punktu widzenia zarządzania miastem, także z punktu widzenia tego, co reprezentuje człowiek, który ubiega się o fotel prezydenta. Bo taki człowiek powinien być tym człowiekiem, taką osobą, która potrafi jednoczyć, która potrafi skupiać potencjały różnych osób, różnych osobowości, różnych organizacji. Chcę powiedzieć, że to właściwie jest papierek lakmusowy tego, czy ktoś się nadaje na to, by sprawować funkcję prezydenta. My to udowodniliśmy. My nie mówimy, że partie są złe. Teraz jest taka modna retoryka w ostatnim czasie, apartyjność, bo na treść organizacji składają się przede wszystkim ludzie. I w tych organizacjach, w różnych organizacjach są różni ludzie. My tych wszystkich, którym dobro publiczne leży na sercu, zapraszaliśmy do tego stowarzyszenia i wielu tutaj w tej chwili jest. Udowodniliśmy Państwu, że możliwe jest rzeczywiście działanie ponad podziałami i moją prezydenturę będę, jeśli uda mi się oczywiście uzyskać mandat zaufania obywateli tego miasta i zostać prezydentem tego miasta, będę opierał również o takie credo. Rozwój ponad podziałami. I tak, proszę Państwa, również nazwany jest program wyborczy. Ten program wyborczy w wielkim skrócie zaraz Państwu przedstawię, bo oczywiście o szczegółach jest za mało czasu, żeby mówić. Proszę Państwa, Włocławek boryka się z problemami. I program, który przedstawię, nie jest koncertem życzeń, nie jest mówieniem tego, co możemy zrobić, jakie wspaniałe rzeczy, że uczynię w ciągu 4 lat z Włocławka Eldorado, bo to po prostu nie jest możliwe. Włocławek ma dwa problemy, największe problemy to bezrobocie i wielkie zadłużenie. I to, na czym chciałbym się skupić jako prezydent, to przede wszystkim zaradzenie tym problemom. Bo o jakim rozwoju chcemy mówić, o jakich wspaniałych inicjatywach, o jakich inwestycjach, jeżeli nie będziemy mieli na to pieniędzy. I właściwie pierwszy punkt swojego programu zaczynam od tego, w jaki sposób chcę pozyskać pieniądze. Bo wszyscy mówią, jakie mają wspaniałe pomysły, tylko nikt nie mówi, skąd wziąć na to pieniądze. I jak się zada konkretnym kandydatom pytanie, a skąd pan chce wziąć na to pieniądze, to wtedy jest duża przerwa i duże milczenie. Wypróbujcie to jako przedstawiciele mediów, zadajcie pytanie, skąd pan chce wziąć na to pieniądze. Proszę Państwa, musi zmienić się sposób finansowania miasta i ten sposób finansowania inwestycji, sposób pozyskiwania środków finansowych przez miasto i to chcę zrobić. Chcę wykorzystać mechanizm, nowoczesny mechanizm, który stosowany jest przez wiele miast na świecie, i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych, a ten mechanizm ten nazywa się sekurytyzacją. Jest to mechanizm polegający na pozyskiwaniu funduszy Funduszy przez przekształcenie wierzytelności w papiery wartościowe. Miasto dysponuje wierzytelnościami, jednostki organizacyjne wierzytelnościami, które można przekształcić w papiery, w dłużne papiery wartościowe. To jest proces dość skomplikowany i za mało czasu, żeby o tym powiedzieć. Być może poświęcimy na to całą konferencję, jedną całą konferencję. Natomiast jest to proces, który pozwala uniknąć prywatyzacji, bo w tej chwili dług miasta wynosi, przypomnę, 358 milionów. To trzeba po prostu spłacić i właściwie dalszy rozwój i dalsze pozyskiwanie funduszy unijnych jest niemożliwe, bo przy pozyskaniu funduszy unijnych trzeba mieć wkład własny. A skąd wziąć wkład własny, jak właściwie dobrnęliśmy do końca, jeżeli chodzi o dług publiczny. Musimy poszukiwać, tak jak powiedziałem, tych nowoczesnych form, nowoczesnych instrumentów finansowania. I to jest możliwe, zachowujemy przy tym majątek miasta, nie musimy prywatyzować, a możemy pozyskiwać pieniądze. Nie mylić tego z obligacjami, to jest zupełnie inny, bardziej nowoczesny, lepszy instrument finansowy. I to chciałbym jako prezydent wdrażać. Druga rzecz to, proszę Państwa, bezrobocie. Otóż miasto potrzebuje jednej konkretnej inwestycji, skupienia strumienia pieniędzy na inwestycji, która rzeczywiście przyniesie miejsca pracy i będzie inwestycją. Bo w tej chwili mówimy o inwestycjach, ale w sensie budowania pomników władzy, to o czym mówiliśmy w referendum i to jest prawda, nadal to podtrzymuję. Inwestycje, które zostały poczynione w Włocławku, niestety nie przyniosły miejsc pracy, albo nie przyniosły w takiej ilości, jakiej powinny przynieść. Wielką szansą dla Włocławka jest autostrada. Szansą do tej pory niewykorzystaną tak jak trzeba. Są dwa zjazdy do Włocławka. Jednocześnie jak się patrzy na ratingi, jak się patrzy na analizy ekonomistów, na analizy specjalistów od rynku, mówią one o wzrastającym zapotrzebowaniu w centralnej Polsce na powierzchnie magazynowe. I tutaj przy wykorzystaniu mechanizmu partnerstwa publiczno-prywatnego chciałbym, żeby Włocławek z gminami, które są ościennymi, zawiązał porozumienie i przygotował teren pod budowę centrum logistycznego przy autostradzie. Jest to, proszę Państwa, możliwe. Jest to możliwe i buduje się to w ten sposób, jak się przyglądamy na Śląsk, jak się przyglądamy na Poznań, gdzie buduje się kilometry kwadratowe powierzchni magazynowych i gdzie zatrudnia się po 1000, po 1500 pracowników, to jest to możliwe i w tym kierunku należy iść. I jeszcze raz powtarzam, przy wykorzystaniu mechanizmu partnerstwa publiczno-prywatnego zbudowanie centrum logistycznego. To może dać olbrzymie miejsca pracy, a zainteresowanie powierzchniami magazynowymi w centralnej Polsce rośnie. I to jest wielką szansą dla Włocławka. My nie możemy tej szansy zmarnować. Następną sprawą O której już mówiliśmy wcześniej. To jest jakby kontynuacja kierunku Włocławka ponad podziałami jako stowarzyszenia. Mówiliśmy, że musimy szukać oszczędności już teraz, bo czy się uda z inwestycjami, no pewnie się uda, ale na to trzeba czasu i to będzie za jakiś czas. Już w tej chwili możemy w jakimś sensie przekazać, w tej chwili musimy szukać środków finansowych, na przykład w celu zaradzenia problemowi zwolnień w oświacie, bo zapowiadają się następne zwolnienia w oświacie. I chwalenie się na przykład 10-milionową nadwyżką w budżecie w momencie, kiedy zwalnia się pracowników oświaty, jest moim zdaniem nieporozumieniem. Proszę Państwa, ja chcę zacząć zmiany od siebie. Pierwszą rzeczą, którą zrobię, jeśli uda mi się uzyskać mandat zaufania obywateli tego miasta, to jest to, że zawnioskuję do Rady o obniżenie, o ustalenie mi wynagrodzenia niższego od tego, które uzyskuje w tej chwili pan prezydent miasta Włocławka, o 30%. A zrobię to po to, by później wnioskować o obniżenie takiego wynagrodzenia prezesom spółek miejskich. Będę również prowadził do działania zmierzających do likwidacji podwójnych zarządów. A uzyskane w ten sposób pieniądze będę chciał przeznaczyć na zahamowanie zwolnień, bo grozi nam bezrobocie. I teraz jeszcze raz powtarzam, mówienie o pięknych planach, o fantastycznych planach w momencie, kiedy zwalniani są ludzie, kiedy po prostu wychodzą na ulicę i nie mają środków do życia, jest nieporozumienie. Trzeba załatwić te problemy. Ja może będę niepopularny, bo to jest czarna wizja, prawda? Jakbym ułożył ten program w ten sposób, że każdej grupie społecznej przypodobałbym się, pewnie bym zyskał. Ale ja chcę być szczery wobec państwa i wobec mieszkańców miasta Włocławek. Musimy najpierw załatwić podstawowe problemy. Dopiero później będziemy, jak będą środki finansowe, jak uzyskamy środki finansowe, będziemy mogli mówić o jakimś rozwoju, czy budowaniu pewnych inwestycji, czy tworzeniu pewnych inwestycji. I tak niestety wygląda prawda. Tak jak mówiłem, trzeba zatrzymać zwolnienia w oświacie. Na przyszły rok planowanych jest około, i to jest, mówi się o tym w kuluarach, około zwolnienia około 200 nauczycieli, 150 do 200 nauczycieli. I tutaj niestety środki z obniżenia wynagrodzeń osób zajmujących najwyższe stanowiska w mieście powinny iść w tym celu, żeby zahamować te zwolnienia. Chcę Państwu jeszcze powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, że oczywiście do tworzenia miejsc pracy potrzebna jest rzetelna, rzeczywista pomoc dla osób, które tworzą te miejsca pracy, to jest dla średnich i małych firm. Chcę zmienić dotychczasową formę pomocy publicznej dla małych i średnich przedsiębiorstw, tak zwaną de minimis, i chcę Żeby nie tak jak dotychczas, ta pomoc była przeznaczona dla firm, które tworzą powyżej 5, powyżej 6, powyżej 5 miejsc pracy, a dla każdego przedsiębiorcy, który utworzy chociażby jedno miejsce pracy, musi być pomoc publiczna. Oczywiście ta pomoc de minimis jest ograniczona, bo ona dotyczy tych firm, które działają na terenach będących własnością właściciela firmy. I tutaj też duży strumień pieniędzy, tych oczywiście uzyskanych w wyniku zastosowania tych nowoczesnych form pozyskiwania funduszy, chcę przeznaczyć również na organizacje pozarządowe. Organizacje pozarządowe w innych krajach, chociażby w Holandii, tworzą do 20% miejsc pracy w całym rynku pracy. I tu musimy też dać pewną samodzielność obywatelom, musimy im pozwolić działać i musimy finansować. Musimy rzeczywiście finansować te organizacje społeczne, przede wszystkim te organizacje społeczne, które tworzą miejsca pracy. Proszę Państwa, to jest tak w dużym skrócie ten program. Oczywiście szczegółowy program, żeby zaprezentować szczegółowy program, to za mało czasu, a konferencja oczywiście ma ograniczony czas. Chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że my mamy ludzi, którzy już realizują pewne programy. To nie jest tak, że my mówimy, że nagle nic nie robiliśmy, nagle mamy super pomysły, tak jak to niektórzy kandydaci mówią, że mają pomysł na obniżenie podatków, że chcą obniżać podatki. Ja nie zamierzam mówić Państwu, że będę obniżał podatki. Jeżeli nie znajdę źródła finansowania, które rzeczywiście pozwoliłoby na obniżenie tych podatków, bo obniżenie podatków nie jest niemożliwe, ale wtedy, kiedy mówi się, jest się uczciwym, mówi się, skąd się weźmie pieniądze. Jak się obniży podatki z jednej strony, to się w ogóle zahamuje całkowicie możliwości rozwoju tego miasta i to jest po prostu bzdura. Więc ten program jest programem rzeczywistym, programem, który mówi, że trzeba rozwiązać podstawowe problemy mieszkańców w pierwszym rzędzie, zmniejszyć zadłużenie, bo pieniądze z sekurytyzacji mogą być przeznaczone również na bardzo drogą obsługę długu publicznego, który jest no, strasznie wysoki w naszym mieście. I musimy niestety wyprowadzić Włocławek na prostą, a dopiero wtedy możemy mówić o jakiejś tam super rzeczy. Tak jak w rodzinie. Możemy mówić o zmianie samochodu na lepszy wtedy, jak się dochody zwiększą. Jak ojciec rodziny chce kupować drogi samochód, a jest wizja, że komornik przyjdzie i zabierze meble z domu, to jest po prostu głupota. I tak do tego podchodzę do tego rozsądnie. Liczę, proszę Państwa, na to, że ci obywatele miasta Włocławek, którzy są świadomi tego, że i nie dają się oszukiwać jakimś wspaniałym, fantastycznym wizjom, no po prostu będą głosować na ten program. Szczegółowy program oczywiście przedstawimy, będziemy Państwa mieszkańców z tym programem zapoznawać. Chciałbym Państwu Powiedzieć, że jesteśmy przygotowani jako grupa do tego, by reprezentować mieszkańców, czy ja jako prezydent, czy kandydaci na radnych. Mamy tutaj w tej chwili przedstawicieli od sportu, że tak powiem, i od kultury fizycznej, panią Ewelinę. I chciałbym, żeby pani Ewelina powiedziała, co już w tej chwili robi, żebyście Państwo mogli zobaczyć, że to nie jest tak, że my nagle startujemy i mówimy o tym, co zrobimy. Ja chciałbym mówić, co robimy w tej chwili, co będziemy kontynuować, jakie działania. Poproszę o głos panią Ewelinę.
Pracując w klubie sportowym dało się zauważyć, że niestety w naszym mieście środki, jakie są przeznaczone na realizację zadań publicznych w zakresie wspierania i upowszechniania kultury fizycznej, są po prostu zbyt niskie. Przeznaczono w tym roku 700 tysięcy złotych na ten cel, gdzie w innych miastach wydaje się o wiele, wiele więcej, są to kilkukrotnie wyższe kwoty. A pracując w klubie wiem, że koszty utrzymania klubu są dość wysokie, w zasadzie bardzo wysokie w porównaniu do tego, jakie są otrzymywane te dotacje. Ważnym elementem sport odgrywa bardzo ważną rolę w życiu zarówno tego najmniejszego obywatela miasta, jak i tych starszych. Jakiś czas temu zrodziła się taka idea, pomysł realizacji programu partnerskiego klubu razem z jednych z przedszkoli włocławskich. Mam nadzieję, że już od listopada będę mogła razem z klubem i z przedszkolem realizować ten projekt. Będą to zajęcia dla dzieci, które pozwolą im rozwinąć swoje umiejętności. I to nie tylko chodzi o piłkę nożną, w której się tutaj, no, można powiedzieć, specjalizuję, ale ogólnie, żeby usportowić dzieci. WF w szkołach jest zastępowany często różnymi akademiami i nasze dzieci potrzebują tego rozwoju. Ale żeby sport mógł się rozwijać we Włocławku, tak jak wcześniej powiedziałam, należy przeznaczyć na niego odpowiednie środki. Aby je uzyskać, no musi być przedstawiony długofalowy rozwój gospodarczy miasta, który no, spowoduje przyciągnięcie właśnie inwestorów tworzących nowe miejsca pracy. I w konsekwencji oni będą odprowadzać podatki, więc będziemy mogli no, między innymi na ten sport przeznaczać pieniądze. Sport ma być tak jak autostrada, ale ma pomóc nam wyjść na prostą naszemu miastu. To również i sport ma pomóc i stać się dodatkowym, atrakcyjnym elementem przyciągającym właśnie tych wszystkich inwestorów.
Musimy po prostu przedstawić wartość swojego miasta i to, co jest najważniejsze. Myślę, że koncentrowanie się na materialnych i niematerialnych walorach naszego miasta, czyli na infrastrukturze, na ludziach, na atrakcjach, jakie posiadamy i właśnie na turystyce, rekreacji, sporcie, no, przyciągnie inwestorów, a to w tej chwili jest nam potrzebne do tworzenia tych miejsc pracy. Myślę, że jeszcze koleżanka
Może koleżanka Ania może jeszcze coś dopowie.
Akurat tutaj też przysłuchiwałam się temu, co koleżanka mówiła i tak się akurat składa, że jestem morsem prywatnie. W związku z tym mogłabym powiedzieć coś na przykładzie Stowarzyszenia Morsy Kujawskie Włocławek, jak to się odbywa u nas, ponieważ morsy, jak wiadomo, są ściśle związane z wszelkimi akwenami wodnymi. I też tak się składa, że jeździmy nie dość, że po całej Polsce, to już się zaczynamy poruszać i poza granicami Polski. I widzimy, jak to jest zorganizowane, jak organizowana jest turystyka w innych miejscach Polski. Więc na tym przykładzie mogę stwierdzić, że tereny turystyczne, które posiada miasto, tak jak Jezioro Czarne, gdzie my się kąpiemy co tydzień, Łuba, Jezioro Wikaryjskie, to są tereny, które są praktycznie w obrębie miasta. Nie są wykorzystywane w taki sposób, jak być wykorzystane powinny. Chodzi o to, że to miasto potrzebuje lepszego wykorzystania tych terenów, żeby mogła rozwijać się turystyka. Turystyka we Włocławku nie kończy się przecież na Wiśle. Jest to jeden z atrybutów tego pięknego miasta, ale mówię, to jest nie jedyny. Są wokół piękne tereny, które są absolutnie niewykorzystane. I chciałabym bardzo, aby coś się w tej dziedzinie zmieniło, bo wiadomo, jak koleżanka wspomniała, turystyka przyciągnie i może przyciągnąć i wielu mieszkańców Polski, i również wielu inwestorów.
No, proszę Państwa, bo ten, kto przyciągnie największą ilość inwestorów, właśnie tych firm, turystów, studentów, po prostu wygrywa. Rozwija się, staje się coraz bogatszy i to jest z korzyścią dla naszej lokalnej społeczności. I taki cel należy sobie postawić również w obszarze sportu, rekreacji, turystyki.
Proszę Państwa, powiem tylko w ten sposób. Prezentuję Państwu osoby i koleżanki dlatego, że chcemy zrobić cykl takich prezentacji. To są akurat osoby związane ze sportem, które realizują określone projekty. To jest jednocześnie próba pokazania, że są to osoby, które mają doświadczenie. Będziemy, bo my tak dobieraliśmy tą listę w ten sposób, według tego samego klucza, o którym mówiliśmy. Pokazujemy Państwu, że potrafimy łączyć ponad podziałami. Jednocześnie szukaliśmy ludzi, którzy też łączą, którzy integrują, którzy poprzez swoją działalność społeczną no, są gdzieś liderami w jakichś stowarzyszeniach, organizacjach społecznych i większość ludzi na tych listach to właśnie takie osoby. Ja bym powiedział, że wszystkie te osoby to są osoby, które są w tych środowiskach lubiane, które skupiają wokół siebie ludzi, które są serdeczne, które łączą, integrują, a nie dzielą, bez względu na poglądy, bez względu na różnice w światopoglądzie, bez względu na kolor skóry. To są osoby, które łączą. My potrzebujemy tej integracji i prezydent, który będzie, i osoba, która zostanie prezydentem, musi mieć przede wszystkim taką cechę, jako osoba integrująca. Tutaj duże kontrowersje wzbudziła, czy wzbudza obecność radnego Bieńkowskiego z nami, jako członka Platformy Obywatelskiej, byłego członka Platformy Obywatelskiej, ponieważ pan Sławek zrezygnował w członkostwie partii politycznej. I chcę przypomnieć to, co wcześniej mówiłem, że my nie mówimy, że partie polityczne są złe, bo ktoś to w ten sposób mówi, to już w jakiś sposób krzywdzi tych wszystkich, którzy w tych partiach działają dla dobra publicznego. My tak nie mówimy. I prezydent, który chce być, i osoba, która chce być prezydentem, która mówi, że partie są złe, to nie jest osoba dobra na prezydenta. My zaprosiliśmy wszystkich, przyglądaliśmy się i przyglądałem się na pracę pana radnego Bieńkowskiego jako radnego i widziałem wysoki poziom tych prac, naprawdę duży wkład pracy, duży wkład merytoryczny i takie osoby potrzebujemy. I ja się cieszę, że mamy w swoim gronie osobę, która zrobiła bardzo dużo, walczyła z pewnymi, ja myślę, że nie z ludźmi, a z pewnymi zjawiskami bardzo niekorzystnymi dla tego miasta, wprost szkodliwymi dla tego miasta. Ja też wziąłem udział w referendum, zostałem pełnomocnikiem tego referendum i proszę zauważyć, że jednym z takich argumentów, że wybrano mnie na pełnomocnika referendum, było to, że nie byłem członkiem partii politycznej, bo byłem najbardziej kompromisowy, bo powiedzmy jedna partia nie chciała, żeby przedstawiciel drugiej partii był, a ta druga partia, żeby tej pierwszej i tak to wyglądało. I dobrą cechą u kandydata na prezydenta jest, że nie jest członkiem partii politycznej, ale to nie jest warunek sine qua non, tak jak powiedziałem. Dobrą w tym sensie, że może być to kandydat, który no, nie budzi u przedstawicieli partii politycznych jakiegoś takiego dystansu, że jest to członek innej partii i tak dalej. Ma większą możliwość pewnie skupiania. Natomiast ja myślę, że chciałbym też usłyszeć tutaj i dać możliwość wypowiedzenia się panu Sławkowi Bieńkowskiemu, dlaczego do naszej organizacji, dlaczego właśnie z naszej organizacji startuje. Oddaję głos.
Dziękuję. Jak Państwo wiedzą, ja od 4 lat wskazywałem nieprawidłowości w tym mieście, wszelkie patologie, bym powiedział, i to robiłem konsekwentnie i w różnych dziedzinach. Wiem, że w tym mieście są pieniądze marnowane, że jest dosyć dziwnie funkcjonujący układ znajomości czy powiązanych firm, które od lat wygrywają różne przetargi i wiem, że jest to po prostu też ślad tego pozostaje na wykonaniu włocławskich inwestycji. Wspomnę już raport NIK-u na przykład, gdzie NIK bardzo napiętnował wykonanie jakościowe i obsługę inwestycji remont drogi krajowej nr 91, czyli starej jedynki. Więc no, tu moja działalność wskazuje na to, że zawsze byłem przeciwko temu, aby Włocławek nie był miastem zasitwionym, bo niestety takim miastem jest. Ma być miastem transparentnym i ma być miastem, gdzie wszystko jest przeprowadzane jasno, uczciwie i bez jakichś niedopowiedzeń odnośnie szczególnie działań przetargowych i jakości wykonania poszczególnych inwestycji. A dlaczego Włocławek ponad podziałami? No, prawdę mówiąc, rozpatrywałem różne propozycje. I jeżeli chodzi o Włocławek ponad podziałami, jest to skład osobowy osób, które po pierwsze reprezentują, tak jak pan Maciej Gawrysiak powiedział, różne środowiska, ale także osób, które w swojej przeszłości nie mają żadnych niejasnych czy ciemnych plam, niewyjaśnionych. I myślę, że taka formuła, że wiążąca różne środowiska przedstawicieli działających w dziedzinie sportu, czy w dziedzinie bankowości, czy osób, które kochają po prostu to miasto, najbardziej mi odpowiadała. I myślę, że ta formuła, ten skład ludzi na listach, ten kandydat na prezydenta ma szansę zdobyć zaufanie mieszkańców, które się objawi wyborami w dniu 16 listopada. I mieszkańcy nie będą zawiedzeni, bo tak jak mówiłem, w tej grupie są osoby, które działały na rzecz miasta, działają na rzecz miasta i działać będą dalej. Czy to sprawując mandat radnego, czy prezydenta, czy w innej formie aktywności samorządowej, czy społecznej. Więc dołączyłem do tej grupy po dokładnej analizie programu, po dokładnej analizie składu osobowego. No i myślę, że w tej grupie będę też jakąś korzyścią pod tym względem, że moja wiedza, nie wiem, merytoryczna na temat tego, co się dzieje w mieście poprzez czteroletnią pracę jest dosyć duża. A tak swoją drogą też chciałbym dodać, że w tej działalności patrzenia na ręce władzy nie mam zamiaru się zatrzymać, niezależnie od tego, jakie będzie moje miejsce w przestrzeni społecznej czy samorządowej w najbliższym czasie. Dziękuję.
Proszę Państwa, zanim rozdamy te listy, chcę Państwu powiedzieć, że no, tak jak tutaj pan Sławek Minkowski powiedział, przyszli tu ludzie z różnych opcji, ale jednocześnie z dużym doświadczeniem, również samorządowym. Bo na tych listach są osoby, które w tej chwili wykonują mandat radnego, są osoby, które wcześniej wykonywały takie mandaty, są osoby, które już ubiegały się o zaufanie mieszkańców, startując do Rady Miasta i robiły trzycyfrowe wyniki, więc takich osób jest wielu. Ja się cieszę, że udało nam się takie osoby zgromadzić. Patrzę na tą listę jako listę, która ma rzeczywiście szansę, dużą szansę na to, by wprowadzić te osoby, by po prostu uzyskać mandat zaufania mieszkańców i uzyskać mandaty w Radzie Miasta Włocławek. Uważam, bo też od dłuższego czasu przecież interesuję się samorządnością, uważam, że ta lista ma olbrzymią szansę. Cieszymy się z tego, będziemy Państwu prezentować tych kandydatów. Następną konferencję planujemy ludzi, którzy są przedsiębiorcami, bo mamy również osoby, które prowadzą własne firmy, znają jakby problem, temat gospodarki, temat ekonomii z praktyki. Mają też wspaniałe pomysły i chcielibyśmy Państwu na następnej konferencji te osoby zaprezentować.